Witajcie, z tej strony Alex. Dzisiaj zagramy w bitwę na samolotach. Lecimy już do gry. Już wróciłem i gra ze mną. Jak on się nazywa, bo zapomniałem. Co? O. Pomniesz?
Ja.
Nie ja.
No chłop?
Chłopie, no.
No chłopie.
Ty...
No.
A! Bez spadł.
No.
Ha, zaraz zniszczę twoją bazę.
A czekaj, bo ja muszę się y, wiedzieć, co, co ja mam robić.
Zniszczę twoją bazę normalnie. Zniszczę twój samolot.
A, a to ja mam bazę? O kurde.
No ty masz samolot.
A ja nie wiem nawet, czy ja mam samolot. Ja nie wiem, że mam samolot nawet.
No masz. Niebieski.
Niebieski? Aha. A to mi się nie śni?
To ci się nie śni.
Aha. No. To czemu ja nie prowadzę, tylko kurczę, nie wiem, gdzie mam iść.
Rozumiesz, ja zaraz to, z, to, to zniszczę.
Oj.
Wiesz? Chodzę.
O, jest, widzę, widzę ciebie.
A! Spadłem.
O, a,
No na serio.
a spadochron może sobie weźmiemy, co?
Nie mam.
No to kurczę powinien być, bo to jak... Lecę, lecę.
A!
Lecę, zobacz, lecę. Lecę, bo chcę.
Ej.
O.
Nie, nie da się to zrobić.
O, uratowałeś mnie. Dobrze zrobiłeś, wiesz?
I tak jesteś przeciwnikiem.
Prze- przecież masz przyjaciela przynajmniej. Tak to co by było.
O, Blue Team.
O.
Blue Team został zniszczony i Green też.
Co to, jakiś statek tam jest?
Ej, wiesz, że ty już nie masz swojego teamu, musisz być tu.
No
A ja cię... O, ja też. Siema, jesteśmy w teamie, bo ja też nie mam samolotu.
mm.
Dobra, musimy innych pokonywać.
A tu więcej ludzi jest, ty. O, zobacz.
No bo... O, bum, bum.
To ty, to ty tak podskakujesz tam do góry?
Ja, o.
O, jak się cieszysz. O kurde, co ty, lizaka dostałeś?
Bum, niszczymy ten pomarańczowy team. Chodź, lecimy.
No, dobra.
Nie, o, i kliknij tam. To zobacz, co się stanie. Magia.
O!
O!
I co się stało?
Orange team został zniszczony. O ja został... Ej, jesteśmy w tym samym teamie, uwierzysz?
Ale zobacz, jak tu ciemno, niebieściutko jest, zobacz.
No, bo jesteśmy w tym samym teamie.
O, a tu jest, my, my jesteśmy pod wodą. Bąbelki lecą, zobacz. Ty pod wodą jesteśmy.
Jest...
A ty też pod wodą?
Ja jestem tu.
A ja zobacz, bąbelki.
A nie, no bo dopiero, bo stoisz na tym.
Aha.
Rozumiesz?
No dobra. A teraz jakieś gwiazdki lecą.
Ktoś bombę podstawił.
Dobra, idę.
Ktoś bombę podstawił!
Ojejku.
Ktoś bombę podstawił.
Żyję, żyję. Jestem tu.
Widzę cię! Widzę cię!
No i co? Co mam teraz robić?
Nie wiem. Nie wiem. Uciekamy.
No ale gdzie?
Na samolot! Inny.
No ale który?
Sąsiedni.
Ten zielony?
Na sąsiedni.
Ja mam tu zielony samolot jakiś.
Nie. Nie na ten. Na ten. Sąsiedni. Który sąsiadł? Pyk. O, leć. Olej.
O, jaki duży samolot.
My też taki mieliśmy identyczny. Idź na skrzydło i rozwalimy go. O! I patrz, podstawiamy bombę. Uciekaj.
No ale czemu?
Pum! Aha, spadłeś.
No tak, ale czemu? O! A coś mam w ręku? To spadochron?
To jest bomba.
Nie. No ale czemu ja nie mam spadochronu?
Uaa! Nikt tu nie ma.
Nie. No powinien być. Jak się z samolotu spada, to powinien być.
Ale nie ma.
No to...
To są... Niż...
Teraz co robisz?
Znisz... Niszczy ten team. A! Uciekam. Kolejna bombka. Bombka.
Oj, spadłem. Znowu spadłem. Lecę, zobacz, jak śmigło się rusza.
<laughs>
<laughs> Zobacz. Jak śmigło leciałem.
Wiesz, jaki mamy krzywy samolot?
No ty tam strzelasz.
Nie ja. Coś inne.
A tu, tu ktoś do ciebie strzela.
A, a, to mnie przyciąga.
O.
Bum. Czy? Czy?
W ogóle to z kim walczymy?
No, z różnymi teamami.
Aha.
Musimy na różne samoloty latać i niszczyć. Na tym polega ta gra.
Mhm.
Jestem w samolocie z tobą.
Ja, ja też.
Hmm.
Ale nie mogę miejsca znaleźć. Czekaj.
Tu nikogo nie ma w tym samolocie.
Nie jestem. Nie bój się. Jest.
Ale ja sam.
Halo, nie jesteś sam!
Sam.
Gdzie? Nie, wyskakuj!
Oj! A ja nie wiem, w którą stronę ja mam iść.
Chciałeś wyskoczyć, wariacie.
O, tu jesteś.
Co? Chciałeś wyskoczyć, wariacie.
Tu nie zostawiaj mnie już, kurczę, bo ty uciekasz, a ja nie wiem, kurde, gdzie mam iść.
Pa! Pa.
Nie ma pa. Dzień dobry.
No pa. Bo stawiam i uciekam.
I to ty mnie chcesz wysadzić?
Nie chcę, ale chcę uciec.
A, no to weź mnie ze sobą.
Nie da się.
O kurde. Muszę sobie radzić sam. Pa.
Nie zeskakuj!
O, no jak chcesz wysadzić, to uciekłem.
Wariat.
A, widzisz, a tutaj już mam...
Ej, no co ty?
Oj, ojejku! Co ja zrobiłem?
Wariat. Wyskakuje z samolotu ciągle.
Bo ja tu nie mogę się podziać. Nie wiadomo, gdzie tu iść. Gdzie pójdziesz, to kurczę wylatujesz. No czekaj, tam jakaś jest skocznia. Widzę, pójdę na tą skocznię tam. A tu wyspa jest. Ale czemu na wyspa mnie nie utrzymuje?
Jaka?
No zaraz ci pokażę.
Hmm. Jeszcze tutaj ludzi.
O tu. Tu. No ja tam sam skoczę, a nie mogę skoczyć tam.
No bo w wariacie. O, teraz jest. A ja też lecę i bierz miecz i, i walczymy z nimi.
No. O, o tutaj przynajmniej bezpiecznie się.
Bierz miecz, miecz.
No dobra, biorę miecz. Biorę. Ciach. O, chodź tu, chodź tu. Chodź tu, nie uciekaj. I tak cię złapię.
Jej!
I tak, chodź tu.
Ej, tylko, o, jeden wariat zeskoczył. Idźmy na górę po drabinkach.
Schował się tchórz.
Po drabinkach chodźcie na górę.
No, nara.
O, jest tu. Jesteśmy w... Ty jesteś w niebieskim, a ja w zielonym. Ja ci nie będę niszczyć teamu.
No dobra.
A ty mi.
A tamten uciekł. Schował się tchórz.
Ja wysadzam swój team.
A, a może już kurczę...
Ja wysadzam swój team.
Tak?
Dla ciebie to robię, ty też to rób.
No dobra, czekaj. No dobra.
Wysadzaj, bierz bombkę i już.
Bombkę biorę i... I bum!
Uhu.
I bum!
Puu.
I rubla!
Jak fajnie. <laughs> Wariat nie ucieka od bomby. Uci- ale ty masz uciekać od bomby.
Ja nie... Aha, ja nie wiedziałem.
Nie żebyś zginął.
Ja myślałem, że trzeba nacisnąć i już będzie okej.
On zlatuje!
Ty mi nic nie powiedziałeś.
Puu! O nie! Wybuchło.
No i dobra. Co tutaj będziemy robić?
Ej.
Co ja sobie tutaj wezmę? Może sobie wezmę ten... O, proces sobie wezmę.
To nie jest proca.
A, pistolet.
To nie pistolet.
No co to jest?
Zobaczysz!
A, kotwica jakaś.
Patrz, klikasz tu.
No klikam co.
O, i przyciąga. I tym latamy zawsze.
Mhm. No dobra.
Ej! Nie mamy, nie pokażę ci mojego skina zaraz.
Pokaż.
Chwila. Już się sam.
O! To strzelają.
O, idę do ciebie, idę.
Oj, mury lecą.
Na jednej nodze.
O, tam jakiś czerwony statek przypłynął, coś tam się rozwala. Nie wiem, gdzie mam iść, w tą stronę. Wszystko się trzęsie.
O, siema! Jestem. Jestem z innego teamu i nie mam ręki ani nogi.
No ja też. O!
Gdzie ty jesteś?
No, poleciałem na dół.
A ja nie mam ręki ani nogi, wiesz?
Aha.
Nie mam ręki ani nogi. O, zobacz na mnie, patrz.
Mhm.
Chłopie. Chłopie.
O, widzę.
Tam jest.
I co ty tam robisz? To idę do ciebie. Ja nie mogę iść, co mnie trzyma? A ten haczyk mnie trzyma, muszę go opuścić. A. Nie mogłem iść, bo ten haczyk strzeliłem.
Halo, gdzie jesteś? O, o, idę. Co ty zrobiłeś?
Poleciałem. No tu jestem.
Chłopie. Zaraz... A, za tobą bomba była!
Czekaj. No to uciekam.
Nie, jeszcze wybuchła. Ej, gdzie jesteś?
Aha. O, lecę znowu samolotem.
Nie. Ojejciu.
Znowu jestem.
Biegnę.
O! Jakaś osoba.
Gdzie jesteś? Chwila. O, siema, siema.
O, idę za, idę, idę za, za tą osobą.
Halo. Stój! Ej.
Idę za, o, znikła mi, znik, znikła mi jakaś osoba.
Ej, jestem w jakimś innym teamie.
Halo, jest tu kto?
Wejdź blisko. Oj.
Halo? Pochowaliście się?
Robię mury.
A może pójdę do tego kółka, o, stanę tu. Może coś się stanie. O.
Nie, no bo to jest tylko spawn.
Blok.
To nic ci nie da.
Aha.
Wiesz?
No ja się naładuję.
Ale to nic ci nie daje.
No to po co to jest?
No tutaj się ludzie respawnią.
Aha. No to idę gdzieś. Może kogoś znajdę.
Rozwalam! Uuu!
Mm.
O kurde. O.
Mm.
A ty, to ja, ja jestem, a ja jestem w samolocie?
No.
A ja nie wiedziałem.
A, spadam!
Nie, to nie samolot.
Idę niszczyć innych ludzi.
<clears throat>
Lecę na twój team zniszczyć.
Czekaj, ja muszę, muszę uciec. Albo wezmę, wezmę miecz, będę się bronił.
A nie zaskakać. Ja też mam mieć.
Ciach.
Ja też mam mieć.
Oj, ktoś mi chce. O, zleciałem. Oj, znowu.
A co tam tak ładnie pachnie?
Mm. Wow, wow.
A nie, no nie, nie, nie. Musimy od nowa zacząć odcinek.
O, ciach, ciach. Nie, nie, to nie przeszkadza, no.
A.
Rozmowa tylko to jest.
Halo, gdzie jesteś?
No, no jestem tutaj, na tym bąbelkach.
Ale w jakim jest na dole czy u góry?
U góry.
U góry. Idę, idę, idę po ciebie.
Tak.
Nie, nie. Co to? Jestem nie w tym teamie?
<clears throat>
Tak, to jest team obok. Lecę. Lecę.
O, coś tutaj spadło.
A!
Ciach, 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 ciach.
Co ty robisz?
A wziąłem miecz i robię ciach.
No.
Ciach, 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 ciach. Chodźcie tu, chodźcie tu, nie boję się was. Ciach, ciach, ciach.
Nie widzę cię. To skarka.
O, jest Alex. Cześć, Alex.
Au!
Chodź, chodź.
Co ty mi zrobiłeś?
Zrobiłem ci ciach?
Zabijesz mnie.
Tak? O, jestem dobry. Ciach, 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 ciach.
Jak ja tylko chciałem cię zabić.
Ciach, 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 o. Na, zobacz, na kolejach jestem.
Ja miałem cię zabić.
<laughs> No spadam.
Spadasz.
To co potrafię najlepiej. <laughs> Spadam.
O, widzę cię.
O.
Hop, hop, hop.
Oj, oj, oj.
Jestem.
O,
No czemu spadasz?
to nie ja.
Spadłeś.
No to, to nie moja wina. Nie chciałem.
Szukam.
O, Alex. Ojejku, zabiłeś mnie.
<laughs> Ja tak ciebie będę cały... Au!
A?
Zabiłeś mnie!
Nadziałeś się mi na nóż, a?
Ała!
A, jedziesz?
To bolało.
O, bolało. A ty chciałeś mnie zabić, ty kurde, cwaniaczku.
No na tym polega ta gra.
Teraz uciekam. Uciekam.
Ale na tym polega ta gra.
No właśnie.
Na walce.
Walka. Czekaj, zobaczę tu przez okno. Coś tam, ktoś idzie? Nie. Drugie okno zobaczę. Halo.
Tutaj. Przez okno.
<laughs> Nie wiem.
Ale mnie, ale mnie trafiłeś, nienacka, kurde. Nie wiadomo kiedy.
Ej, wiesz, że teraz będziemy w tej samej drużynie?
Ale kurde.
Bo to?
Aha, jaka spółka.
Tak, bo y, przy, y, twój samolot został zniszczony.
No to już dobra, nie będę musiał się ciebie bać, kurczę.
Ej, a chyba się da zabijać jeszcze.
O, ja na dachu jestem jakimś, zobacz.
Chyba. No to weź, wywalaj.
Ciach, ciach. Ciach, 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 ciach.
A nie, ty dalej jesteś w tym głupim teamie.
Oj, lecę, lecę, bo chcę.
Jest, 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 jest.
Oj, kurde, zobacz.
O, jestem w jakimś teamie. Ty jesteś pomarańczowym, a ja w niebieskim.
O kurde. A jak to zrobić, żeby było razem?
Nie wiem. No musi być szczęście.
Muszę się przenieść może, nie?
Nie da się.
Albo poczekam. Ja idę tutaj.
Lecę do czerwonego teamu.
Idę do kółka tutaj. Może tu w tym kółku coś się dzieje.
No nic się nie dzieje.
No to po co to kółko tak zrobione jest?
No tutaj się respawnią osoby. Pojawiają się.
A co?
O! Pojawiają się.
A to osoby to jakieś kurczę wszystko leci na dół. O, widziałem osobę. Widziałem, idę zobaczyć, co za osoba.
Lec.
O, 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 futbole. O, jest, jest, on ma, on ma broń. Ja też wezmę broń. Ej, uciekł. <laughs> Uciekł. Straszył się mnie.
O!
Dobra, chowam broń.
Bardzo spadłem.
No może kurczę przyjdzie z powrotem.
A!
Poszukam sobie coś tutaj.
Lecę na ciebie! Cię zniszczyć!
No ja jestem na jakiejś wyspie.
A ja też jestem na jakiejś wyspie.
O, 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 widzę go, widzę go. Miecz biorę, miecz, uciekaj, uciekaj.
Ale to ja, to ja!
A to ty, o to nie, miecza nie biorę. O nie.
A ja cię zniszczyłem.
Ty mnie zniszczyłeś?
Właśnie.
Ojejku, ja chciałem cię zaoszczędzić, a ty mnie zniszczyłeś.
Właśnie, ja to zrobiłem. Pum, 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 pum.
No tak, to nie, tak, tak.
Ej, o, o, jest! Zabiję jakąś osobę!
To nie tak się nie robi, nie.
O, o, o. Teraz już nie będę. O! E, nie no, żartowałem. Będę, będę, będę.
No, no to ja muszę się schować. Bo ty...
Ja wiem, gdzie jesteś.
A możemy y, y, być przyjaciółmi?
Nie, bo jesteśmy w dwóch różnych teamach.
Aha. No dobra.
A!
A mo...
Ktoś mi podstawił bombę!
Ojejku, mogę cię ratować. O, ratuję cię.
Czemu? Czemu?
No bo ja cię lubię.
A, pa, pa, pari, pa, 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 pari, pari, pam, pam.
O, cześć.
I pari, pam, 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 pari, pari, pa, pa.
A co ty mi robisz? Co ty mi robisz?
Pari, pari, pam, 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 pari, pari, pam, pam, bam, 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 bam.
Czemu ty mnie napierdzielasz? O, zniszczyłeś mnie. Nie, jestem tu.
Idę cię na nowo zniszczyć.
Czekaj. Ojejku, oj, może tam kogoś innego tam widzę innych. Nie zostaw.
Ja na ciebie poluję.
O, na skrzydle jestem. Ha, ha, ha.
Nie chcę skrzydle. A, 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 ja też jestem.
Samolotu. O.
Biegnę po ciebie.
Ale fajny widok, wiesz? A może skoczy na ten zielony. Uciekam. Ups, ups, ups.
Ała!
Nie wiem, gdzie jestem.
O, jestem w samolocie.
O, do środka weszłem, widzisz? Teraz to mi nic nie zrobisz.
Zrobię, bo polecę tam.
No.
Lecę. Lecę do samolotu.
No dobra.
Nawet cię widzę! Nawet cię widzę!
Okej.
Nawet cię widzę!
Widzisz się? Ojejku. Oj!
A!
Co to, bomba była?
Tak, to chyba bomba.
No, bo się rozleciało.
O ja, ty jesteś teraz w wspólnym teamie, ale nie ze mną.
No, zobaczę z kim. Idę się przywitać.
<laughs> Wariat idzie się przywitać.
O, widzę, widzę. Hello, hello! Ej, cześć kolego. Cześć, co tam słychać? No, gdzie idziesz? Jakiś Mark.
Dia ba ba ba, dia ba ba ba.
Mark jakiś. O, no uci- uciekają.
La pali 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 pali.
O, może ja też miecz wezmę, o.
Ej, nie zabijaj mnie tylko.
O. No. Ty mnie, ty mnie też nie. A, a ty mnie, na, a co mnie tak napierdzielasz? O kurczę, załatwiłeś mnie. O ty cwaniaku, ty. No dobra, ja już nie będę tak się litował. Ja już, ja zapamiętałem. O, oj, ale tutaj jest dużo, dużo wojowników jest tutaj coś ostatnio. Ale się ich nazbierało, u, u, ty mnie gonisz. Ała!
O, o, jestem w teamie.
Pomocy!
Jesteś w, w samolocie.
No.
Nie bój się, to jest twój team. A ja jestem znowu w niebieskim.
To ty. A w moim teamie nic mi nie zrobisz, nie?
Zrobię.
No to co ma?
Mogę, mogę.
To, to co mówisz, że mam się nie bać? A, ty ma oszuście, ty. Czekaj, co tutaj wymyśleć? Czekaj, czekaj. Idę sobie tutaj. Idę sobie drogą. Ludzie się pytają, czemu mi nad głową jaskółki śpiewają. Ludzie, moi ludzie, co z takiej przyczyny byście nie wierzyli wiernością dziewczyny.
A!
A u sąsiada ta kapela gra, dziś moja luba śluby ma. A u sąsiada ta do tańcu z nią, dziś inny już raduje się z nią.
No tak, jedziemy dalej. Chłopie, no to dobra, jedziemy.
No dobra, leć.
To ja
Chłop, chłop, chłop.
jestem sam. A jak z tego samolotu wyjść? Nie da się. Może zaskoczymy. Wezmę broń, będę napierdzielał. Ciach, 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 ciach.
A, a, a.
Ciach, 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 ciach. Ciach, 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 ciach. No.
Bo widzę dziurę w twoim, widzę dziurę w twoim samolocie, więc wlatuję przez nią.
Idę do góry, idę do góry.
Wiesz?
No to ja wyskoczę zaraz.
Wlatuję przez dziurę.
Oj, coś jakiś wybuch słyszałem? O, wybuch. Strzelasz do mnie.
Nie, nie ja. Ale jestem w samolocie.
Nie. O, jestem teraz, widzę. A ten taki czerwony, to czyj jest
Nie wiem.
samolot?
Są wszystkie kolory.
No, ja mam taki brązowy.
Nie, ty masz taki pomarańczowy.
No, taki dziwny pomarańczowy.
I nie widzę cię.
No i dobrze, na tym to polega, żebyś mnie nie widział.
Tak, na tym to polega? Na tym to polega, bombka ci wybuchnęła.
Oj, uciekam, uciekam! Skaczę! Ciach!
Ej, co ty robisz?
Ciach.
Co ty robisz?
No chciałeś mi bombkę dać.
Nie, chciałem cię zabić tylko.
<laughs> No, no, no to, to tylko, dlatego uciekłem.
Ale nie bombką, nie bombką.
Dlatego uciekłem, ty.
Ale tam nie miała żadnej bombki.
A ja myślałem, że jesteś mój przyjaciel, a ty mnie ścigasz i chcesz mnie zabić.
No jesteśmy w dwóch...
Przyjaciele tak nie robią.
A jesteśmy w dwóch różnych teamach, a ty spadłeś.
No to spadłem. No, no tak, ale...
Widzę cię, widzę cię.
A, a, a jak to zrobić, żeby było w jednym teamie?
Nie wiem. Musimy mieć farta po prostu.
Ups. Skaczę.
A jesteś w tym w teamie białych.
O, jestem już na wyspie.
Ja idę na tą wyspę oczywiście. I kiedyś byłeś na tej wyspie, pamiętasz ją?
O, ja wezmę miecz. No pamiętam, pamiętam, pamiętam.
Ale pamiętasz tą wyspę? No.
O, to ja bus.
Pyk, pyk, walka, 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 walka.
Ciach.
Pyk, pyk, pyk.
Oj.
Wow. Co, nie chcesz mnie zabić? <laughs> Mnie nie zabijesz. <laughs> Ale siebie babi.
Znaczy, muszę cię znaleźć najpierw, bo ty mi uciekłeś.
Eee, eee,
A co ja tak, to ja skaczę, czy to ty?
Ej, gdzie ty? O, bije ci nóż, aj, nie w plecy, ale jakoś bije.
Oj. Ciach, ciach. Ale walka, nie? Wszystko się rozwala.
Zabiję cię.
No widzę, kurde.
Ej! Ej, ci się coś zbugowało, bo ciągle skaczesz.
No właśnie.
Może przytrzymaj na chwilę i... i...
No dalej skaczę, zobacz. <laughs> Jak wariat.
<laughs> No to będę miała z tobą problemy, żeby cię zabić.
Może bombkę wezmę. Puch. I, i, pie, i pierdzielę. Puch. Nie. Cyk, puk.
Widzę cię.
Tak, czekaj. A może, może mur wezmę. O.
Zniszczyłem cię!
Dalej skaczę, zobacz.
Zniszczyłem cię! O, spadł.
A czemu ja skaczę?
Wariat.
Jak wariat.
No nie wiem, ale cię zaraz zniszczę. Że musisz wejść, wejść, wyjść z gry i wejść.
No nie, nie, nie da się.
Nie, wyjść z gry i później wyjść.
A ja nie chcę, ja mogę skakać sobie, co mi tam nie przeszkadza.
A, no dobra. O, jeszcze jesteśmy w nowych teamach.
No dobra.
A ci się to wariat.
Ciach, ciach. Gdzie ja jestem? Pokaż. I co robisz? Teraz? No. O kurde.
A!
Ciach, ciach. Miecz wezmę i będę... Nie będę się... Zobacz.
Pum, pam, pim, pum. Pum, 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 pum.
Mm.
Pum, pum, pum. A!
Oj!
A!
Ciach, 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 ciach.
A! Co ty robisz?
Idę sobie. Idę sobie dalej.
Nie, raczej skacz, sobie skacz.
Ludzie się pytają, czemu mnie nad głową
Zabiję cię, zabiję cię przed chwilą.
jestem zakochana.
Lecę, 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 zabijam cię, zabijam cię.
A czego chcę?
Zabity.
No to może nie będę skakał.
Ale...
<laughs> Dalej skaczę jak zając. <laughs> Hyc, hyc.
Musisz wyjść z gry i wejść.
No.
No zrób to. Zrób to, zrób to. No zrób to. Zrobisz czy nie?
No już zrobiłem.
Wyjść z... Nie zresetować postać, tylko wyjść z gry. I zaraz wejdziesz, dobra?
No dobra.
A ja czekam na ciebie, jak
No dobra.
yy, idziesz.
Myk, myk.
Jesteś w tym samym ty i nie skaczesz.
No już nie skacz.
Nie ska! Wypadłem, to za burta.
Czekaj, bo ja muszę zobaczyć, yy, co mam robić.
O nie, teraz ja ciągle skaczę!
Muszę zobaczyć, gdzie, gdzie ja jestem. O, kogoś widzę. Człowiek! Ty, człowiek tam jest.
No i co z tego?
Idę do niego zobaczyć.
No co z tego, że tam jest człowiek?
Ziel zielony jakiś, zielony.
O, to Zabij!
Mecz, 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 ciach, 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 ciach.
To jest z twojego teamu!
Już.
Ej, gdzie ty? O, ciągle wylatujesz poza samolot i nie zorientujesz się, że ktoś idzie w twoją stronę.
No dobrze, ale ja to, to jestem niezniszczalny.
Co niezniszczalny?
I, i
Niezniszczalny!
no, ciągle spadam i jestem.
O nie, znowu!
No bo skaczę.
No. <laughs> Jak was...
No czemu ja skaczę? Co to kurczę noga? Ja na, na, na dyskotece jestem.
<laughs> Nie no, pa widzowie, do następnego!